Ja chciałam zaznaczyć po prostu to, że ja byłam wtedy w miejscu, gdzie wykonywałam swoją pracę, gdzie ja jako zawodnik staję się coraz lepsza, gdzie w tym miejscu ja chcę zbliżyć się do osiągnięcia swoich celów, które sobie stawiam. I oczywiście nie jest to łatwe i oczywiście mam do siebie um,
Żal?
no tak jakby na pewno biję się trochę z tym, że, że wydarzyło się to tak, jak się wydarzyło, ale jedyne, co po prostu w tym momencie zostało mi zrobić, to przeprosić wszystkich ludzi, którzy na pewno we mnie wierzyli. To jest, to nie jest łatwy moment w, w, w karierze sportowca, kiedy jesteśmy w takiej, ja jestem w takiej sytuacji, jakiej jestem, ale z drugiej strony um, oczywiście to była niesamowita nauczka.